Że ci ludzie z dziada, pradziada tutaj mieszkają, harują na polu. Wchodzimy do Rzeszowa, pan prezydent Ferenc obiecuje, że wzrosną ceny działek, że będzie lepiej, a tutaj poza ich plecami po prostu dokonuje się taką samowolkę.
Mieszkańcem Budziwoja jest także pan Jacek Kotula, radny Sejmiku Wojewódzkiego. Panie Jacku, jak pan zareagował, gdy dowiedział się pan, że większość terenów Budziwoja, które tutaj w tej chwili obserwujemy, zostanie włączona w studium zagospodarowania przestrzennego jako tereny zielone?
No, byłem bardzo wkurzony, że nikt takich spraw nie konsultuje, że ci ludzie z dziada, pradziada tutaj mieszkają, harują na polu. Wchodzimy do Rzeszowa, pan prezydent Ferenc obiecuje, że wzrosną ceny działek, że będzie lepiej, a tutaj poza ich plecami po prostu dokonuje się taką samowolkę, to znaczy nikt nie informuje ich o tym, wszystko robi się po cichu. Dotkniętych jest tym planem zagospodarowania, czy tym studium uwarunkowań około 2000 mieszkańców z tego osiedla. Ponad 1000 działek ma być przeznaczone na zieleń, gdzie w tym samym czasie zakolorowane na zielono tereny w centrum Rzeszowa w perfidny sposób sprzedaje się pod stołem deweloperom i po prostu jest centrum zabetonowane. Także to jest wszystko robione no, ponad głowami, aby po prostu wkurzyć tych ludzi, okraść, no i pochwalić się gdzieś tam w Brukseli, że mamy w Rzeszowie 30% zielonych terenów, miasto jest bardzo ekologiczne. Tylko że ta ekologia to się odbywa kosztem mieszkańców. Dużo jest tu właśnie z nich rolników, którzy po prostu harują i za grosze sprzedają swoje produkty, nie ma kto odebrać tego zboża. Jak widzimy, tutaj stoimy nawet koło parafialnego pola. Tutaj 2 hektary nasza parafia, czyli wszyscy mieszkańcy, 6,5 tysiąca mieszkańców, parafian parafii Rzeszów Budziwój jest współwłaścicielami, że tak powiem, tego terenu. To nie są żadne chaszcza, jakieś urwiska, jakieś po prostu nieużytki, ale tą decyzją prezydent miasta no, doprowadził, zrównał takie tereny z terenami, że tak powiem, nieużytków. Tutaj jest zaraz blisko droga asfaltowa, główna droga, to nie są jakieś tam gdzieś, że nie ma dojazdów. Także takie tereny chcą przeznaczyć pod zieleń i no, jestem oburzony i popieram mieszkańców i po prostu tego tak nie możemy łatwo odpuścić.
Czy pana też osobiście to dotknęło?
To znaczy ja dostałem 8 arów na ślubie od mojego dziadka, także bardziej dotyka to moich dziadków, czy też moją rodzinę. Mam jedną działkę, gdzie jest tam współwłaścicieli kilkunastu, także no, W małym stopniu mnie dotknęło to. Córka ma działkę w Matysówce, gdzie ma być ten słynny, który się już zapowiada od 10 lat, stok całoroczny narciarski. No to dowiedziała się właśnie, że na tym stoku to zamiast wykupić sobie pod ten stok pola, to prezydent Fijołek zamalował to na zielono i będziemy jeździć na tych prywatnych działkach, na nartach. Także to no, w niewielkim stopniu, ale sąsiedzi, wielu, no większość znam, prawda, bo chodziłem tutaj od początku do kościoła i tutaj no, znam tych ludzi, ludzie mnie tu wybierają, więc ja to tak nie mogę być obojętny i po prostu boli mnie to, że no, złodziejska zielona prywatyzacja dokonuje się kosztem mieszkańców naszego osiedla.
Mhm. A propos właśnie tej informacji na temat tego studium. Miasto tutaj twierdzi, że spotkanie się odbyło, że była informacja na ten temat, że takie spotkanie się odbędzie 2 lata temu. Czy na przykład pan wiedział o tym, że coś takiego się działo w Budziwoju?
To było wszystko tak skrycie robione. Wtedy był COVID, w kościele, wiecie, był 5 metrów na jedną osobę, także był zakaz większej ilości zgromadzeń. Chodziło wtedy mało ludzi do kościoła, nawet jak ksiądz ogłosił taką informację tam wśród 30 innych ogłoszeń parafialnych, to to umknęło ludziom i to było tak po prostu zakamuflowane, że no jakaś tam kolejne spotkanie będzie, będą ludzie z miasta, ale nikt nie wiedział, że to chodzi dokładnie o to, że chcą im wyrwać i oskurować ich z ich terenów, nie? Także jakbyśmy to wiedzieli wtedy, że to już jest taki początek tego wszystkiego, co teraz ma miejsce, to trzeba by było po prostu na każdym domu afiszę robić, walić dzwon. Straż pożarna powinna tutaj po prostu alarm włączyć, że pożar, ludzie chcą was okraść, swoi. A to było tak cichutko, żeby odfajkować, że było spotkanie w czasie pandemii, podobno było tam kilkanaście osób, ale no nie do końca wiedzieli, o co to chodzi. No i dlatego ja ostatnio zawnioskowałem nawet do prokuratury, żeby skorzystała z takiego paragrafu, który ten paragraf mówi, że gdy są takie ważne dla interesu społecznego sprawy podejmowane przez miasto i są pewne wątpliwości, bo tutaj jest oburzonych bardzo dużo ludzi, na naszym osiedlu, tak jak mówiłem, 2000 osób, a z innych to będzie kilkanaście razem, to żeby prokuratura objęła to takim nadzorem, żeby przypatrzyła się temu, żeby od samego początku prokurator dał swoją osobę, żeby w urzędzie podczas tych wszystkich konsultacji i tak dalej byli ludzie prokuratury, czy nie jest tam robiony jakiś przekręt. Czy to nie będzie tak, jak ja podejrzewam, że na razie te działki stracą na wartości, bo tutaj przypominam, mniej więcej 20 tysięcy złotych za ar, jak ktoś by chciał sprzedać, dostaje, a po zamalowaniu na zielono będzie to około 500 tysięcy złotych.
I po 5-10 latach, gdy to pokolenie walczących ludzi o swoją ojcowiznę odejdzie na drugi świat, przyjdą młodzi i może będzie też i kryzys, bo to się różnie teraz zapowiada, oni mogą posprzedawać to za przysłowiową czapkę gruszy, za te 500 zł, a znowu za parę lat później no koledzy pana prezydenta Rzeszowa, deweloperzy sobie to tak załatwią, że tu, tu, tu będą nagle powstawały na tych naszych terenach zielonych osiedla, bloki. Także to może być taki właśnie przekręt, dlatego wyzywam prokuraturę, żeby po prostu miała nad tym pieczę i żeby no, nas, mieszkańców, zwykłych ludzi po prostu chroniła i po prostu przypilnowała tą sprawę.
Czy prokuratura w jakikolwiek sposób odpowiedziała na pana wezwanie?
Nie, dopiero w tamten piątek złożyłem to, czyli kilka dni minęło, mają miesiąc czasu, będę tam chodził, pytał się. No, myślę, że to jest słuszna sprawa, to nic nie kosztuje, tylko po prostu nadzór nad tym całym postępowaniem, nad tym studium uwarunkowań. Jeszcze to jest wszystko w fazie tak projektów. Niech na samym początku po prostu zobaczą, czy to nie ma jakichś po prostu oszustw.
Uważa pan, że jest szansa wygrać z miastem?
Patrząc na zaangażowanie ludzi, na to, jak są wkurzeni, jak po prostu reagują na tych spotkaniach z prezydentem, myślę, że jest szansa, dlatego że prezydent Fijołek do tej pory przedstawiał się jako taki no, wypicowany, prawda, laluś, który w eleganckich garniturach chodził, snuł jakieś wizje, jakieś tam plany, palety do siedzenia, jakieś ławeczki, jakieś kieszonkowe parki, kwiatuszki i tak dalej. Ale jak przyszło co do czego, o konkrety, gdzie jest po prostu hektary pola, okradanie ludzi, ludzie na niego skoczyli na tym spotkaniu, które było z 2 tygodnie temu, no to już nie był taki pewny siebie. Już po prostu no, zaczął widzieć, że nie pójdzie mu to tak łatwo. Dlatego jeśli ludzie z Rzeszowa nie odpuszczą, jeśli po prostu damy sprawy do sądów, będziemy naciskać go, nawet okupować urząd miasta, wtedy jest szansa wygrać.
Prezydent twierdzi, że możecie mnie nawet nie wybrać, ale i tak dopnę swego. No mniej więcej takich słów użył właśnie podczas tego spotkania. Wierzy pan w to?
Tak, to jest człowiek z pokolenia komunistów, bo on gdzieś w 2000 roku, jak już cała ta komuna upadła, to on się wtedy zapisał do SLD, do tej partii postkomunistycznej. Nie? Młody chłopak, gdzie widział ile zła, ile po prostu nieszczęść związało się z komunizmem, z tymi no, aresztowaniami, więzieniami, żołnierzami wyklętymi. I on za wzór sobie wziął za honor wstąpienie do tej partii. No to ja moim zdaniem jest to tylko oznaka jego Karierowiczostwa. I po prostu to ludzie, którzy karierę, jakieś tak, prawda, nie wiem, błyszczenie w mediach i tak dalej, a nie dbanie o interesy zwykłych ludzi, mają za swój no, pierwszoplanowy plan. Także myślę, że to jest człowiek, który potrafi przekalkulować i woli dla centrum Rzeszowa, które zabetonował, poświęcić nawet te osiedla obrzeżne, gdzie zrobi po swojemu. On umie liczyć, że ma dwudziestu kilku radnych, którzy po prostu za tą dietę 3000, którą co miesiąc biorą, po prostu zagryzą wargi podczas głosowania, podniosą rękę, żeby tym ludziom tutaj ukraść. A to, że tam 5, 10, 15, 20 tysięcy, no to on po prostu już to może wkalkulowywać. Także ja no, nie spodziewam się po nim niczego dobrego, jeśli chodzi o takie samorzutne poddanie się woli ludu, bardziej pod naciskiem. Jeśli po prostu my tam nie damy i będziemy, pójdzie to w Polskę, pójdzie to w świat, do mediów ogólnopolskich, wtedy możemy wygrać.